<laughs> Cześć, witaj w podcaście Pracowni Świadomości. Ja nazywam się Agata Czyżowska i dzisiaj zapraszam Cię na kolejny odcinek z sezonu Afirmacje. Natomiast dzisiaj nie będzie samych afirmacji. Będzie, ponieważ już jesteśmy po kilku wspólnych sesjach afirmowania. Dzisiaj będziemy opowiadać sobie o tym, jak tworzyć afirmacje, to znaczy jak świadomie wejść w ten nurt, bo afirmujesz cały czas, całym sobą. Jeszcze słowem wstępu, na YouTubie pojawił się, dokładnie przed tym nagraniem pojawił się film, zapis całej prelekcji z ostatniego festiwalu ezoteryki i medycyny naturalnej w Krakowie. I ta prelekcja dotyczyła właśnie afirmacji. Więc jeśli masz ochotę, to zapraszam Cię tam. A my się zabierzemy do tematu afirmacji. I dzisiaj trochę z mniej psychologicznego podejścia, trochę bardziej od strony rozwoju świadomości, <laughs> bo przepływ afirmacji, który się odbywa przez nas, to jest nasza zgoda na postrzeganie rzeczywistości. Co to znaczy? To znaczy, że każdy z nas postrzega, oprócz tego, co nazywamy obiektywną rzeczywistością, czyli tej części świata, który się zgadzamy widzieć dokładnie tak samo jak inni, dosłownie uwspólniamy nasze doświadczenia i możemy je przeżywać razem. Oprócz tego mamy całą ogromną piaskownicę doświadczeń, których ani nie musimy, ani nie potrzebujemy uspójniać, uwspólniać z innymi ludźmi. Możemy, natomiast ta piaskownica doświadczeń, doznań jest dla nas. To znaczy ona istnieje jako nasz świat wewnętrzny. I tutaj się pozbywamy na chwilę, zostawiamy za drzwiami to kryterium, że potrzebujemy przeżywać nasze doświadczenia z kimś innym. Tym kimś innym jesteśmy my, nasz człowiek i nasza świadomość. Między tymi dwoma elementami możemy sobie wytworzyć zażyłą przyjaźń, miłość i przy okazji ta przyjaźń i miłość jest elektromagnetyczna, więc napędza cały nasz organizm.
I całą naszą rzeczywistość wokół napędza magnetyzm naszej rzeczywistości. Więc kiedy afirmujesz, co właściwie się dzieje? Kiedy świadomie skupiasz uwagę i masz intencję, no właśnie, jaką masz intencję? Co chcesz, żeby się zaczęło dziać? I to jest pierwsza rzecz, która buduje się i która się uruchamia, która rozwija się i rozkwita, kiedy zaczynamy świadomie skupiać uwagę na afirmacji. To znaczy nasz umysł, który jest potężną, potężną biotechnologią do postrzegania rzeczywistości, do tworzenia całych światów, nasz umysł dostaje wytyczne. To znaczy z całego tego nieograniczonego wszechświata, wszechświatów, my wokół siebie tak jakby zapadamy rzeczywistość, dosłownie nasza wizja rzeczywistości się materializuje z tych wszystkich potencjałów, które istnieją na różnych poziomach. Więc nasza rzeczywistość się zagęszcza elementami, na które zwracamy uwagę, elementami, które obracamy w swojej głowie, w swoim ciele, w swoim umyśle, w swoim sercu, w całym swoim systemie. I teraz wybierasz sobie elementy, które chcesz obracać w swoim życiu. Twoje całe jestestwo, twój organizm, twój umysł oswajają się z konkretnymi elementami. Robią też małe przemeblowania, pokazują ci elementy dosłownie, które wystarczy rozpuścić, odsunąć, przesunąć z nich uwagę, żeby móc doświadczać tych elementów, na które masz ochotę. I teraz, przechodząc do konkretu, jakich uczuć chcesz szukać? Kiedy afirmujesz? To wszystko zależy od ciebie. Zawsze, zawsze, zawsze polecam ci zachwyt. Zawsze polecam ci to uczucie lekkości, to uczucie przestrzeni, tak jakby ktoś ci otworzył okno wewnątrz, jakby ktoś zrobił przeciąg wewnątrz ciebie, jakby nagle rozsunęły ci się horyzonty. Bo na przykład, kiedy mówisz, zwłaszcza dajmy taki przykład, nigdy nie przeżyłam nic złego. Wszystkie moje doświadczenia mi się podobają.
Kiedy twój organizm i twój umysł słyszą takie zdania, to o ile jeszcze nie ma w organizmie jakichś pokładów oporu wewnętrznego, a nawet jeśli jest, to twój organizm zaczyna się skupiać na tym, jak ma operować, jeśli to jest prawda. To znaczy, jeśli twoja intencja zaczyna kierować twoją energię na tory przeżywania życia, tak jakby nigdy nic ci nie zrobiło szkody, tak jakby każde doświadczenie, które masz, miałeś, będziesz miał, ci się podobało, to twój organizm dosłownie przestraja całe doświadczenie, wszystkie wspomnienia, wszystkie plany na przyszłość, przygotowanie do wszystkich sytuacji na przyszłość. To jest potęga, którą trzymasz w swoich własnych rękach i możesz jej zacząć używać. Zaczynasz wtedy widzieć, że dosłownie twój organizm, twoja psychika, twoje wspomnienia, te rzeczy nie są wyryte w kamieniu. Są na tyle stabilne, żebyś mógł postrzegać je w sposób spójny, to znaczy w taki ciągły sposób, który się przesuwa przez twoją świadomość. Natomiast nawet twoja pamięć nie jest wyryta w kamieniu. To znaczy dosłownie, tak jak na podstawie pamięci twój organizm przygotowuje się na wydarzenia na przyszłość, tak samo twój organizm może się przygotowywać na przyszłość na podstawie twoich wizualizacji, na podstawie tego, co sobie wyobrażasz i co mówisz. I teraz wyobraź sobie, że każde twoje zdanie, każda twoja emocja jest afirmacją. Dosłownie afirmacja to jest utwierdzanie się w perspektywie. To jest utwierdzanie się w przeżywaniu pewnej perspektywy. Można sprowadzić afirmację do takiego krótkiego rytuału w ciągu dnia, natomiast nawet jeśli poświęcisz minutę dziennie i będziesz sobie powtarzał różne wspaniałe doświadczenia, na które masz ochotę przez tę minutę dziennie, to możesz zauważyć, że po krótkim czasie twój mózg sam zaczyna myśleć afirmacjami w normalnych sytuacjach, których doświadczasz. Czyli na przykład rozmawiasz z kimś i pierwsza reakcja, jaka ci przychodzi na jakieś zdanie, to jest dosłownie powiedzieć coś, co sobie afirmowałeś. Albo na przykład odnajdujesz się w zupełnie nowej sytuacji i twój mózg jest zaprogramowany do tego, żeby się zachować tak, jak powiedziałeś, czyli na przykład czuję się komfortowo w każdej sytuacji.
I zaczynasz widzieć, że jesteś w sytuacji, która ci się nigdy wcześniej nie zdarzyła, nic o niej nie wiesz, nie wiesz, co się będzie działo za chwilę, a jednocześnie czujesz głęboki fizyczny komfort i czujesz się zupełnie spokojnie. Zachęcam cię bardzo do eksperymentowania z tym, jak głęboko możesz rozbudować to połączenie ze swoim własnym ciałem, ze swoją psychiką, z doświadczaniem życia, które się dzieje w tobie, dla ciebie, przez ciebie, wokół ciebie, wszędzie. Jeśli masz ochotę, posiłkuj się afirmacjami, które odnajdujesz w internetach. Zawsze jest też dobrze odkryć zachwyt, kiedy ktoś mówi taki rodzaj postrzegania świata, który do tej pory na przykład nigdy nie przeszedł ci przez myśl. To jest niesamowite doświadczenie, kiedy słyszysz na przykład, że możesz w ogóle myśleć o sobie w sposób, który ci wcześniej nie przyszedł zupełnie do głowy. A teraz nagle tam jest i zaczyna poruszać wszystkie elementy, które w tej głowie się znajdują. Więc te wszystkie trybiki zaczynają nabierać rozpędu, zaczynają napędzać inne trybiki i uruchamia się cała maszyna postrzegania siebie w sposób, który wywołał w tobie zachwyt. I dosłownie ten sam mechanizm, którym coś może cię zainspirować czy rozpalić z zewnątrz, ten sam mechanizm masz na swój własny użytek. Więc są takie zdania, które kiedy powiesz, poczujesz wewnątrz siebie przestrzeń, poczujesz zachwyt, poczujesz odwagę, poczujesz spokój. W zależności od tego, jaką warstwą swojego doświadczenia chcesz się zająć, to możesz sobie ustalić na przykład na początku, to jest dobra pozycja wyjściowa, jakie uczucie chcesz osiągnąć. Może to być zupełny komfort, może być to cudowne rozluźnienie w całym ciele. Może być to tak wysoki poziom energii, że po prostu wyskoczysz, wystrzelisz z miejsca i zabierzesz się do robienia czegoś. W zależności od tego, jaki efekt chcesz osiągnąć, możesz też znaleźć ludzi, którzy napędzają pewien rodzaj mówienia. Na przykład, jeśli masz ochotę na energię do działania, możesz posłuchać ludzi, którzy układają motywację na siłownię. Jeśli masz ochotę zastanowić się nad swoimi wartościami albo nad tym, jak zainspirować ludzi do działania, możesz posłuchać wielkich, idealistycznych mówców, którzy poruszali wiele serc, wiele tysięcy czy milionów serc słowami, które do nich padały. Zawsze, kiedy szukasz inspiracji, możesz oprzeć się na czymś, co znajdziesz na zewnątrz, natomiast zdanie po zdaniu możesz też rozkręcić ten motorek wewnątrz siebie. A jeśli już masz rozkręcony, to możesz sprawdzić, jak działa on na innych ludzi wokół ciebie. Choć prawdopodobnie, jeśli masz go rozkręcony, to już od dawna to robisz. <laughs> Dzięki afirmacjom jesteśmy w stanie transformować naszą świadomość na nowy poziom, bo afirmacje dają to poczucie osadzenia w roli twórcy rzeczywistości, które z kolei pozwala nam wprowadzać własne talenty w działanie, w życie i zaczynamy czuć się bardzo pewnie, jeśli chodzi o oddziaływanie na nasze otoczenie. Ten cały syndrom impostora, czyli osoby, która czuje się na miejscu, czuje, że coś udaje, ten syndrom zupełnie się rozpuszcza, na niego już nie ma w ogóle miejsca, bo nasz umysł zaczyna rozumieć, że ma konkretne wytyczne i buduje rzeczywistość na poczekaniu. A co więcej, korzysta też z elementów, które codziennie sobie przygotowujesz zgodnie z własną wolą. Więc na poczekaniu jesteś w stanie tworzyć sobie taki obraz rzeczywistości, który ci się podoba. Na poczekaniu jesteś w stanie dojść do stanu, który chcesz osiągnąć. Na poczekaniu jesteś w stanie określić, jakich doświadczeń chcesz. A przynajmniej na początek zaczynasz się poruszać w tym kierunku, który chcesz przeżywać jako swoje życie. Więc życzę Ci fantastycznej inspiracji. Życzę Ci zdań, które wywołają u Ciebie głębokie doświadczenie wdzięczności za przeżywanie życia. I życzę Ci, żeby te doświadczenia roznosiły się rezonansem wszędzie wokół Ciebie, wszędzie, gdzie trafiasz, żeby Twoja energia była widzialna i żebyś doświadczał jej oddziaływania. Do usłyszenia.